Witam, dzisiaj u nas w ofercie Claas Axion 810. Dzisiaj do nas przyjechał z Niemiec. W pięknym stanie, z ładowaczem czołowym Quicke Q88, z dużą łyżką gabarytową, wyjściami hydraulicznymi. Posiada nawet przedni wałek odbioru mocy, przedniego tuza, trzy wyjścia hydrauliczne. Przepiękna maszyna, naprawdę. Rok produkcji tego ciągnika jest 2014. Przednia oś jest amortyzowana. Opony Vredestein Traxion z przodu 600 na 70 razy 28. Jeszcze jakieś 70% bieżnika, dobrze. Ładowacz widać bardzo mało używany, jest to niepowycierane. Ośka amortyzowana. Przedni wałek. Przepiękny sprzęt, naprawdę bardzo duży gabarytowo. Opony z tyłu 650 na 85 razy 38 są zupełnie nowe. Proszę spojrzeć. Tutaj mamy hydraulikę, podnośnik, wałek bomb, załączanie, wyłączanie. Tutaj mamy. Ciągnik posiada pneumatykę, wapko. Także aż raz, dwa, trzy, cztery pary wyjść. Nawet pięć. Wyjście ISO. Oświetlenie LEDowe. Zaczep kulowy oraz zaczep górny przesuwny też będzie w komplecie. Przepiękna maszyna, naprawdę.
Tutaj mamy instrukcję obsługi. Tu jest nawet Buch, książka serwisowa, w której są potwierdzone motogodziny tego ciągnika. Tutaj mamy, jak był wydany, wszystkie dokumentacje, co on ma, czego nie ma. Tutaj mamy nawet przegląd niemiecki, czyli TÜV. Fotel podgrzewany, pneumatyczny. Terminal w języku polskim. Tutaj mamy obsługę ładowacza. Bardzo szybko chodzi i niesamowicie wysoko podnosi. Klimatronik, radio, oświetlenie. Bardzo fajny w obsłudze joystick do ładowacza. Tutaj mamy włącznik prądu, też bardzo wygodne rozwiązanie. No, przepiękny sprzęt, naprawdę. Są wszystkie przeglądy, także 100% w oryginale, nic nie malowane. Dziś do nas przyjechał. Proszę zobaczyć, jak wysoko podnosi. Dosłownie jak ładowarka teleskopowa. Zapraszam do testowania maszyny, oglądania. Myślę, że warto. Taki nowy sprzęt to naprawdę w tym wyposażeniu to są ogromne pieniądze, a tutaj jest dużo, dużo taniej. Zapraszam, pozdrawiam.